W przytłaczającym biegu codzienności ogromną frajdę sprawia nam czytanie.
Filolog, filozof i kulturoznawca bibliotekarz kontra literacki świat, do którego mają szeroki dostęp, a ograniczeniem może być tylko wybredność. Zapraszamy na nasz podcast Duchy
Osobne. Śmierć komiwojażera. Język jest grą, która pozwala nam się wzajemnie zazębiać. Delikatnie piszę ciebie stukotem palców maszyny. Chcę cię mieć do wieczornej herbaty. Czy to był dobry interes? Pokaże czas. My na razie podziwiajmy kratery księżyca na neutralnej ziemi balkonu. Chłonąc zapach spalonej patelni, to efekt orgii, jaką odbyła na niej cebula z ziemniakami. Tyle dostaję co noc w ramach sąsiedzkiej pomocy. A nóżka znowu spaliła olej dla ruskich papierosów. Horyzont zlał się z linią betonu. Był tu kiedyś cień kobiety. Czy jest jeszcze między wersami miłość?
Fajnie. I my tak sobie po duchowemu wracamy ze slamu poetyckiego Krynki i tak sobie jadąc slamujemy dalej. Powiedz, Wojciechu, ty uczestniczyłeś jako slamer czy jako poeta?
Nie no, ja zawsze uczestniczę jako poeta. <laughs> Ktoś mnie pyta, nigdy nie mówię, że jestem slamerem. Ja tak naprawdę na slamy chodzę tylko, żeby sprawdzić, <laughs> co ewentualnie trzeba poprawić w wierszu.
O, a propos poprawić, to mamy przed sobą książkę Dymy, to jest antologia tekstów slamerskich, to jest świeżynka.
Ja myślę, że to jednak młode wydawnictwo, ich pierwszy wypust jeszcze. <laughs>
Dosłownemu dajmy szansę.
Tak, dajmy szansę, może przy drugiej antologii trochę będzie lepiej. No.
No bo slamy, cóż, slamy jako pewna odnoga poezji stały się takim osobnym zjawiskiem kulturowym. Mówi się o nomadach slamowych, o takich osobach, które podróżują, tam zbierają pieczątki, punkty, biorą udział w mistrzostwach Polski, między innymi.
Ba, żyją z tego.
Nawet się utrzymują z tego. Co prawda jeszcze nie tak jak w Niemczech, gdzie proszę mi wierzyć, czytałem artykuł, tam gwiazdy slam Mary jeżdżą BMW.
O kurczę, no.
Tam się płaci za bilet wstępu kilkadziesiąt euro, proszę ja ciebie, na takie mistrzostwa. Także tam to są gwiazdy. W Czechach też jest dobrze rozwinięty rynek. No i my tutaj sięgamy teraz, to się zaczyna od zachodu Polski przez centralną i po raz pierwszy Polska Wschodnia też już tutaj do źródla tą główną rzekę.
Ba, no się rozwidla, no już Białystok, Krynki, co dalej? <laughs> Suwałki, Sokółka.
Krynki, takie miejsce kojarzone trochę z końcem świata, no bo tuż przy granicy.
Ale takie miejsce wytrawne, jeśli chodzi o czystość powietrza, o przyrodę i o też siłę oddziaływania tej przyrody. Często się zastanawiamy, czy słowo też ma taką moc, czy powrót do źródła słowa, budowania, tworzenia można porównać do właśnie sił przyrody. Czy to jednak za daleko posunięta paralela, jak ci się wydaje? Po tym, co zastaliśmy, oczywiście nawiązując do slamu w Krynkach.
Myślę, że to nie jest daleka paralela, bo kiedy zaczęło grzmieć, zaczął padać deszcz, ludzie nie uciekli, a schronili się pod namiotem i wręcz ta aura napędziła twórców. Pierwszy zaczął Wojtek <laughs> i to <laughs> intonował i wczuwał się w klimat burzy. Nawet jego wiersze pokrywały się z tym, co się działo obok, ze zjawiskami.
Wszedł w trans i rytmicznie rzeczywiście dopasował się do tego zjawiska.
Tak, wszedł w trans, tak.
Po raz kolejny osoba z publiczności, która najpierw była nieśmiała, dopisała się do slamu, więc to też jest ten moment, w którym mówimy, że słowo poetyckie zgarnęło kogoś nowego i przyciągnęło z publiczności. No i gościliśmy nomadów, między innymi z Warszawy, tam zwyciężyła Magdalena Walusiak, drugie miejsce Junona, więc dwie gościnie. Niezwykle gościnna ziemia, co zresztą podkreślały, opowiadając nam.
Tak, czują się tu jak u siebie i bardzo chętnie przyjeżdżają tutaj współtworzyć nasze środowisko literackie.
Przyjechałam specjalnie na slam, bo w Krynkach nigdy nie byłam. Także na pewno będę przyjeżdżać, bo Podlasie ma mnóstwo miejsc, które chciałabym jeszcze poznać, zobaczyć. No jest tutaj cudnie, ja uwielbiam bardzo gościnność podlaską, bo tutaj ludzie są po prostu tak ciepli, czuli, otwarci, że jeżeli chce się podładować baterię, to tu najlepiej jechać.
Magdo, w twojej twórczości, którą słuchamy na slamach, jest dość mocno obecny motyw natury. Czy czujesz, że tutaj ta energia puszczy podbija jakoś bardziej twoje wiersze?
Miałam kolejność występów w trakcie burzy i to w czasie jej największego nasilenia to było wiadomo, że to muszę coś wybrać mocnego. Po pierwsze, żeby się z naturą trochę posprzeczać i wykrzyczeć, a po drugie, żeby publiczność wiedziała, co się dzieje i żeby jakoś wykorzystać te okoliczności przyrody. Więc wybrałam tekst o żywiołach, bo burza to są wszystkie żywioły naraz. Staliśmy na ziemi, wokół nas szalał wiatr, woda uderzała o dach namiotu, a wokół błyskały błyskawice, czyli ogień, woda, wiatr i ziemia, wszystkie żywioły i jeszcze ten eter, który po przejściu błyskawicy się włączał. No to musiałam powiedzieć tekst właśnie o żywiołach. Mam taki mocny tekst w swoim repertuarze i On powstał podczas tańczenia przy bębnach nad Wisłą. To było bardzo piękne przeżycie i lubię go mówić, ale tutaj pasował najlepiej. Jedyne okoliczności, w jakich jeszcze pasował równie dobrze, to była noc nad stawem, kiedy była dyskoteka, nagle wysiadł prąd, bo przyszła burza, zostało tylko ognisko i ja przy tym ognisku zaczęłam nagle robić performance i ludzie w ogóle nie wiedzieli, co się dzieje. Dopiero co tańczyli przy elektronicznej muzyce, nie ma prądu, a dalej coś się dzieje. To uwielbiam takie sytuacje. Uwielbiam to, że poezja może wkroczyć w nieoczekiwane zupełnie okoliczności i znaleźć dla siebie nowy kontekst i zaskoczyć ludzi, którzy nagle się z nią stykają i odkrywają, ojejku, to nie jest to okropieństwo, którego myśmy się w szkole uczyli i którego nie można było kompletnie wytrzymać, w ogóle nie wiadomo było, o co chodzi. Poezja może dotykać, może być żywa i może po prostu złapać kogoś za bebechy i <laughs> wytrząchnąć mocno i spowodować, że coś w nim się poruszy, a nawet czasami coś się zmieni. A już największym cudem jest, kiedy ktoś, kto widzi występ slamowy, czy w ogóle poezji performatywnej i czuje, że to jest taki język, który pozwala mu wyrazić coś, co trudno jest powiedzieć słowami, to to jest największy cud, kiedy ktoś, kto uważał poezję za coś strasznego, nudnego, nieżyciowego, nagle zaczyna odkrywać w tym język, którym sam zaczyna mówić o rzeczach, których nie da się wyrazić słowami, bo to jest poezja.
Czyli potrzebujesz silnego jakiegoś bodźca emocjonalnego, żeby to wszystko zaczęło przez ciebie przemawiać? Czy to dzieje się spontanicznie przy różnych okazjach?
A to teraz to trafiłeś w ogóle w punkt, w samo sedno. Ja nie robię tak, że siadam i piszę tekst codziennie. Tak robił Pilch, bo mówił, jak nie napiszę nic w poniedziałek i we wtorek i potem przestanę pisać, to potem w czwartek już na pewno niczego nie napiszę. Nie, poezja to jest moja pasja, to nie jest mój zawód. Zawodowo również zajmuję się pisaniem, ale to są teksty dziennikarskie. Natomiast poezja przychodzi do mnie wtedy, kiedy mam coś do powiedzenia i tak naprawdę moje wiersze to są moje rozkminy na temat różnych sytuacji. Ostatnio dużo piszę o tym, co się dzieje w człowieku, który wychodzi z toksycznego związku i powstaje bardzo dużo tekstów na ten temat, dlatego że ja sama jak gdyby traktuję te teksty jako moją autoterapię. Sama sobie wyjaśniam, co właściwie się wydarzyło i jak to się stało, że znalazłam się w bardzo niekomfortowej sytuacji, z której teraz wychodzę i muszę się jakoś pozbierać. I poezja bardzo mi w tym pomaga. Rola terapeutyczna sztuki w ogóle, nie tylko poezji, jest nie do przecenienia. Właśnie sztuka to jest ten język, który pomaga nam poradzić sobie z traumatycznymi sytuacjami i czasami właśnie to jest najlepszy lek. Ale oczywiście, jeżeli jest taka konieczność, to należy korzystać z porad specjalisty, jeżeli jest trudna sytuacja depresyjna na przykład. Depresja to jest paskudna choroba i ją trzeba leczyć i tu musi wkroczyć specjalista, to na pewno.
Fundacja Zwierz Podlaski po raz pierwszy organizując festiwal Sztuka w Naturze Przemyślała temat i postanowiła wkleić, wpleść slam właśnie do Starego Parku w Krynkach i spróbować pokazać też, jak to wybrzmi między tymi starymi drzewami okraszonymi imionami polskich królów. Junona, jesteś uczestniczką wielu slamów w wielu miejscach w Polsce i powiedz, jakie są twoje wrażenia? Czy to jest bardziej slam, czy poetycki?
No właśnie, zależy gdzie jestem. Jeżeli jestem w Białymstoku, to poezja. Bywałam czasami na slamach w Warszawie, to też zależy. Tam, myślę, większą wagę przywiązuje się do tego, by się pokazać, jakoś zaistnieć jako performer, jako performerka.
Stoimy tutaj w okolicach centrum Supraśla. Jest wieczór, cykają nam świerszcze. Jesteśmy świeżo po slamie w Krynkach. Zajęłaś drugie miejsce, gratulacje. A może powiesz w ogóle o wrażeniach z tego slamu w Krynkach?
Było super, właśnie to, że to było, że odbywało się w naturze i jeszcze była burza, lał deszcz. Ja sobie w ogóle wyobrażałam, że będzie lał deszcz i się cieszę, że lał. No to był klimat, nie zlał.
Ale nie zlał.
Wszyscy się skupiliśmy w namiociku. No było wspaniale, było inaczej i było tak, powiedziałabym, tak klimatycznie, tak blisko tej natury. Pojawiły się wiersze, które mówiły o żywiołach.
A czy mamy taki zalążek powrotu do macierzy? Pierwotne słowo, które wszystko stworzyło. Słowo jest jednak równie ważne jak ta natura.
Ja myślę, że tak. Szczególnie tutaj, w tym miejscu, na Podlasiu, na końcu świata. <laughs>
Ktoś ładnie nazwał, że wiersz slamerski to jest partytura. Z niego się dopiero czyta i z niego się tworzy muzykę. Który muzyk do tego wiersza podejdzie, tak nam zagra. No i te teksty muszą być grane przez autorów. No nie ma innego wyjścia. To musi rezonować z tym, co jest w środku.
Wiersze, które można usłyszeć na slamach, są to wiersze specyficzne. One są pisane pod pewną rytmikę, pod pewną inscenizację, bo też dużo robi tutaj improwizowanie ciałem, słowem, rytmem.
A nawet czułość głosu, tembr głosu ma znaczenie.
Tak, tak. To nie są wiersze, które się czyta i one temu może właśnie się nie bronią. Wydają się miałkie, nie ma w nich jakichś takich głębi i subsensów, które można wyczytać tylko obcując sam na sam z tekstem.
Głębi. To żeby pokazać, jak się powinno pisać, to powróćmy z powrotem do naszego samochodu i wracajmy z tego slamu w Krynkach jeszcze raz.
Słyszę cichutkie szemranie, jakby ktoś śpiewał piosenkę. Zaczynam powtarzać słowa. Idę, idę, idę. I mrugam sama do siebie. Wystawiam ślimacze czułki, wiotkie niczym dłonie drobnej staruszki. Splecione główkami oddalają i splatają się w jedno. Patrzę na nie z uwagą. O świecie! Idę do ciebie. Ubieram się w nagość i płynę.